Cześć ludziska, tawerna z tej strony, to jest kolejny odcinek z Volkmara. Ostatni odcinek mieliśmy jakieś tam kilka dni temu, mniej więcej. No i tak, naklarujmy sobie, jaka jest sytuacja generalnie. W poprzednim odcinku zaatakowała nas Tlakła. Lata sobie tu jakiś talik na tym swoim tam niebieskim ptaku.
The righteous
E, oczywiście mamy wojnę z wampirzymi hrabiami, przy czym tutaj Manfred tak naprawdę jest generalnie największe zagrożenie, gdyż ma grobową straż, jest sam generalnie Manfred, mają czarnych rycerzy i jakieś tutaj wargajsty. Reszta to jest już akurat, <clears throat> przepraszam, same zombie, mistrzowie nekromancji, którzy raczej nic nie zrobią. Grunt, że nie mają żadnej tutaj jednostki właśnie upiornego króla w armii. I tak powinno zostać, bo upiorny król już może generalnie coś zrobić naszym bohaterom i lordom. Maldred Van Hal też nie jest zagrożeniem, same zombie pięć sześć, statystyki, atak zwarci, obrona. No trochę szkieletów, tam już trochę lepiej, no ale są trzy jednostki szkieletów, tutaj nic nie zrobią, prawda? Także nasz Balderic Olden ze swoimi pięcioma jednostkami i dodatkowo siedmioma jednostkami w Bagar sobie na spokojnie poradzi.
What orders? True servant of Sigmar.
W Antoch właśnie nam się kończy siedziba strażników, także będziemy troszeczkę wzmocnieni. Zastanawiałem się nad ulepszeniem poligonu na plac zgromadzeń, ale stoimy bardzo krucho z kasą, mamy niecałe trzy tysiące i czterysta osiem na turę, więc raczej sobie odpuścimy taką sprawę. No i będziemy czekali na rozwój wydarzeń. Tak naprawdę. Mam nadzieję, że nas po prostu zaatakują w Antoch. Mam nadzieję, że nie pójdą na równinę kłów, bo tam się nie ma kto bronić. Ale zobaczymy. Generalnie jeszcze tylko sprawdzę sobie Volkmara.
Such a thing is impossible.
No, no, jeszcze niestety nie ma nagłego ataku. Trzeba będzie w to jak najszybciej iść, widzę. Chociaż te były nam bardzo potrzebne, te umiejętności. Może mogłem sobie darować akurat korpus rajtarów na ten moment, ale z drugiej strony siła pocisków plus cztery procent dla naszej milicji, no i dla naszych łuczników, no to to nie jest takie złe. No i kusznicy oczywiście też. A przede wszystkim tu chodzi o naszą ochotniczą milicję, gdyż ona ma tam dodatkowe bonusy od Volkmara na późniejszym poziomie. E, dobra, e, chciałbym teraz zobaczyć, jak tam w panelu dyplomacji nam się e, rysuje sytuacja, może jakaś szybka umowa.
Of light.
E, z Sylwanią możemy mieć zgodę, ale nie chcemy, bo mamy jakieś tam dodatkowe questy za mm, zabicie tej frakcji. W ogóle Stirland, no na Stirlandzie najbardziej mi zależy, tak? E, o, właśnie. Rozpocznij rozmowy.
Approach and make your
Nie, moment. Szybka umowa. Sylwania, Talabecland, ewentualnie moglibyśmy coś zrobić.
highborn.
Zobaczmy sobie dalej, co jest. O, Mega kiepsko. Mogę co najwyżej z Sylwanią. Siła sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Mhm. No, miejsce sto dziewięćdziesiąt dziewięć oczywiście, o to chodzi.
Yes.
To już bym wolał z wami coś tutaj pogadać.
Greetings, my countrymen. Do you come in peace or Sigmar's will?
pięćdziesiąt pięć. E, tak, ale zróbmy sobie, bo chciałbym już zdobywać u nich um, nastawienie, żeby szło do góry.
Lord of the dead.
Stirland na razie nie wchodzi w grę niestety, ani nic. Nic więcej z, z Imperium. Z nimi mógłbym ewentualnie... Z kim oni walczą? Ze Stirlandem właśnie. A jak, jak stoimy ze Stirlandem, jestem ciekaw.
What?
Jeden i w górę. Traktaty Stalowe, naruszenie granic Sylwania. Um, no dobra, nie, no to niech się poprawiają stosunki, jest dobrze. Jestem jak najbardziej za. I teraz tak, wyjdźmy sobie stąd i chyba właśnie w tym momencie trzeba będzie puścić turę. Zapiszemy sobie, żeby nie było. No tu mamy pokonaj groby szumowiny, to nie wchodzi w grę, no bo nie potrzebuję kolejnego wroga, zwłaszcza z Wsolanem, <laughs> który ma jeszcze skrzydlatego Maszkarona, a to też było widać już w poprzednich odcinkach. Ale oni walczą z Khemri, to fajnie. Dobra, chyba będzie się trzeba troszeczkę zaprzyjaźnić tutaj z naszymi kościastymi przyjaciółmi z Królestw Grobowców, a samemu pozbyć się na początek właśnie wampirzych hrabiów i tych jaszczuroludzi. Opracowano technologię, dyscyplina plus pięć i prędkość, no doskonale, akurat nam się bardzo przyda. Frakcja zniszczona Bersoningowie, super. E, kurde, pancerz plus piętnaście dla oddziałów piechoty, potem jeszcze obronę zwarciu i to mi wszystko ulepszyć i byłoby naprawdę mega spoko. Amunicja plus dziesięć procent też, ale to, to w późniejszym terminie. Stanowczo w późniejszym terminie.
Protector of the weak.
E, no ten zaczął plądrować, to też niedobrze.
Awaiting orders.
E, w Bagar mogę teraz zrobić sobie, kurde, to sto dziewięćdziesiąt przychodów i dodatkowo klejnoty, nie? No ale bardziej mi zależy na tym moment, na tym. Stanowczo bardziej mi na tym zależy. W Antoch? No w Antoch jest ten podstawowy, dobra. No ale zobaczcie, jak tutaj wygląda teraz garnizon. No tutaj już ma się co bronić tak naprawdę. Manfred? No nie jest w zasięgu niestety.
Sigmar be praised.
Szkoda, nawet bardzo szkoda. Um, Ale samo Antoch.
I will cast out all evil.
dwadzieścia jednostek i tutaj jest naszych cztery, siedem, dziesięć, dwanaście.
Sigmar grant me strength.
Dodać jakby tego tutaj pięć dodać jeszcze.
Archlector.
To mamy siedemnaście jednostek i na tego Manfreda może, może, zwłaszcza, że tutaj mamy jednak um, no osadę, nie? I mamy jakieś tam dodatkowe opcje do obrony. Dobra, chyba tak zrobię.
Hunting the wicked.
No kurde, trzeba, trzeba coś tutaj ruszyć.
Sigmar lightens my steps.
Nie ma to tamto. Dobra, no a my się z Volkmarem spróbujmy przetransportować tam.
Cleanse the filth
Aha, spaczenie minus dziewięć aż daje nam Volkmar, no to, to jest wspaniały człowiek.
for the heir of Sigmar.
Dobra, dajmy sobie tutaj, żeby jeszcze podnosił ład publiczny na ten moment.
By Sigmar.
E, Bagar. Mm, sześć jednostek, a Kasabar?
No. I refuse.
Nie ma tego jakoś tak mega, mega dużo. Więc jakbym tego zniszczył, mógłbym się wtedy rzucić na Kasabar.
I jakbym zdobył Kasabar, no to już bym był tutaj naprawdę, tak naprawdę na wygranej pozycji. Dobra, Manfred elegancko nie plądruje sobie, no bo no i dlaczego miałby plądrować? A dzięki temu traci po trzy jednostki grobowej straży, po, po sześć jednostek zombie i tak dalej, i tak dalej. Więc to jestem jak najbardziej uśmiechnięty. Dopóki tfu, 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 wypluwamy, nie atakują nas ci goście, to jesteśmy naprawdę na, na dobrej, na dobrej pozycji. Sudenburg mogę ewentualnie port ulepszyć, co nam da dwieście przychodu i dziesięć, tak, ale to jest trzy tysiące, to nie wchodzi w grę.
Blessings of Sigmar upon you.
Bierzemy w takim razie jednak klejnoty, te dwieście dziewięćdziesiąt złotych nam się przyda. Bierzemy sobie sukiennika, bo nam zwiększy przychody z dwustu trzydziestu siedmiu na trzysta pięćdziesiąt sześć, to jest stówka do przodu co turę.
The righteous hammer of Sigmar.
Także ja jestem za, a my sobie w tym momencie e, bierzemy ten pancerz dla naszych jednostek piechoty. Przychody z budynku z osady, dziesięć procent przychody z przemysłu też będzie spoko. Jako następne pewnie ulepszenie, jak już nam się tutaj sytuacja mm, w sprawie wojny tutaj uklaruje.
The instrument of Sigmar's will.
Jeszcze sobie zajrzyjmy szybciutko, bo widzę, że Stirland właśnie podrasta do trzech, tutaj do piętnastu i tak dalej. E, z Sylwanią cały czas mogę coś tutaj pokombinować, ale coraz mniejsza szansa jest na to.
Unstoppable.
Coraz mniejsza szansa na sukces. Szansa, szansa, szansa.
Blood.
Szansa na sukces. Tura. O kurwa, jakbym wiedział, to bym to zrobił i byśmy mieli tysiąc złota. Wiecie co, ja to chyba wczytam, to będzie nieładne. To będzie nieładne, ale ja to wczytam. A jednak, dobrze, dobra.
There is desperation.
Um, co tu jest? Bądź w stanie wojny, dobra.
You come in the name of Sigmar, a mere mortal man born of camp whores, yet calls himself a god.
Wojna, frajerzy. Nie to. Dołącz do wojny, przeciw, wypowiedzenie wojny.
What mortals?
Hmm, albo jeszcze może inaczej spróbujmy. Może z Setrą można by było?
Your tribute, Thrall, for it is a privilege to be in my presence.
Dołącz do wojny przeciw, Bractwo Nekrarchów, okej. I zapłacą nam jeden złoto. <laughs> Zawsze do przodu. Dobra, i jesteśmy w teraz w stanie wojny, mamy plus tysiąc złota i to mi się podoba. To jest to, jest to, czego właśnie potrzebowaliśmy.
Instrument of Sigmar's will.
No nie stać nas jeszcze niestety na to, w ogóle do rozwinięcia. Tylko cztery tysiące potrzebujemy i wtedy równina Kłów będzie bezpieczna. Okej.
Volkmar.
Okay. Dobra.
I refuse.
Malda, czternaście jednostek, ten ma sześć.
No.
Mógłbym go spróbować gonić, ale widzę, że właśnie tutaj Siegfried i
Sigmar, grant me strength.
I disobey.
Manfred zbliżają się do naszego tutaj kolegi.
Praise be to Sigmar.
Niestety nic na szybko nie mogę zwerbować, <laughs> więc pewnie znowu będę musiał zrobić miszmasz i wrócić tutaj Volkmarem. Ewentualnie, no nie, nie mogę nim tutaj postawić obok, no bo ktoś musi jednak być w Bagar.
Sigmar be praised.
Zwłaszcza, że tam się robi nasz um, ośrodek ekonomii.
Orders.
Taki bardzo, bardzo, bardzo.
Protector of the weak. Ever vigilant.
Dobra. I ty tutaj, ty tutaj.
Knowledge is power.
No nie obijać się.
The wicked flee
Before me.
Wracasz tam.
In his name.
Dopóki nie mam pieniędzy, nie mogę sobie pozwolić na nowe jednostki.
True servant of Sigmar.
Więc niech będzie tak, jak jest.
Such a thing is impossible.
Jeśli to nas atakuje, no to nie ma problemu. To jesteśmy naprawdę na wygranej pozycji. To nie dadzą rady się przez to wszystko przebić.
Volkmar the Grim. I refuse.
Eee, dobra, ale tysiąc złota jest. Mamy dodatkowo dyscyplinę przeciwko wampirom, wąpierzom.
Ready to serve.
Eee, tak jest. Dyscyplina plus dziesięć podczas walki z wampirzymi hrabiami. I dyscyplina plus pięć, zapał bojowy, jedna tura. No szkoda, że niestety nie będę mógł tego wykorzystać, ale no trudno się mówi.
By the Heldenhammer.
Dobra, czy coś z kimś mogę jeszcze? Bo muszę, muszę tutaj działać w tej dyplomacji.
Submit to Sigmar's will.
Nic. No okej. Nie ma problemu. Za zwycięstwo Wielna Lorda Tempelhof, Zufbar lub Sylwania. I tu nie ma żadnego ograniczenia czasowego, to jest miłe. Ja chciałbym jeszcze zobaczyć, jak tutaj wygląda nasz
Praise Sigmar.
Volkmar. Różdżka władzy. Bitwa o tym przynajmniej jestem na poziomie dwunastym. Dobra. A jeszcze generalnie co ona robi?
Sigmar has shown us the path.
Tak do końca. Kontrola plus trzy wszystkie prowincje, no to jest mega. Przychody z łupów też jest bardzo dobre. Atak zwarciu ok. Magiczny ok. Generalnie mamy już magiczne ataki, więc no, o kant dupy. Siła broni dwanaście procent. Całkiem może dać spory buścik. Wpływ aury postaci też jest spoko naprawdę i zasięg aury z tego swojego tam radiowozu na szesnastym poziomie będzie mógł sobie fajnie dawać bonusy dla naszych jednostek.
Defender of the faith. Blessings of Sigmar upon you.
No dobrze, sytuacja wygląda tak, że rzucono wielką inkantację Krzara, czy jak mu tam, dynastia Rakab została zniszczona, otrzymuje misję więzy, które pętają, przeprowadź skuteczną próbę zabójstwa, zranienie lub postęp. Wiemy, o, to jest nawet fajne, bo moglibyśmy wysłać sobie tego gościa. E, nie ma tam specjalnych jakichś rzeczy do zabijania. Nie, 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 ty kretynie, backspace.
March on the witches.
Zabójstwo czterdzieści procent. No, mógłbym spróbować. A tego tutaj latającego ptaka czterdzieści jeden. Um, no nie chciałbym ich za bardzo prowokować.
No.
Edmund Van Hal też wygląda w ogóle łowca czarownic tak na nekromantę w sam raz, nie?
Show me the accused.
Um, kurde, no to naprawdę wszystko źle wygląda.
No.
Dobra, on nie jest zagrożeniem. Jego mamy w nosie. E, Siegfried, gdzie jest Manfred? Albo się gdzieś schował, albo ja czegoś nie wiem.
Tremble before me.
A już ciul z tym gościem. Jak damy radę, dobrze. Idealnie. E, zawalczmy sobie.
The Empire!
Podejdźmy sobie troszeczkę bliżej.
In the name of Sigmar!
<clears throat> Teraz tak, generalnie czekamy sobie milicją, aż te wilki podejdą. Ustawmy sobie tryb strażniczy. Was też tutaj bliżej, na przykład gdzieś takie coś. Zależy nam na tym, żeby strzelcy byli tutaj właśnie w takim miejscu, gdzie nic nie będzie mogło przejść przez Volkmara, a,
Battle ready! Rah!
a będziemy mogli dzięki temu e, e, ładnie tutaj ostrzeliwać te jednostki przeciwnika, które się zbliżą.
Yes, sir! Quickly! Hand gunners!
Dobra, troszeczkę ich tutaj na bok dać. I teraz tak, jak moździerz wygląda? Na razie chyba jeszcze albo nie wystrzelił, albo nie, dobra, wystrzelili. I tutaj się pięknie składa, że goście się grupują. I to jest generalnie doskonała bitwa do zwiększenia tutaj naszych możliwości. Czy ty strzelasz? Będziesz strzelał, czy coś? No właśnie już powinienem patrzeć tam, a nie. Dlaczego ty nie strzelasz?
Soldiers of the Empire! Shields up!
Zresztą, dobra. Nieważne. Teraz mam wrażenie, że są dużo mniej widoczne te kule. O, idealnie, zobaczcie. Złowieszcze wilki już nie istnieją, więc teraz zajmijmy się tymi gośćmi. Nasi muszkieterzy zabili już sześciu. Nie mają żadnego problemu z tym, żeby ich rozwalać. Nasza konnica atakuje od flanki. Moglibyśmy się nawet pokusić, żeby zaatakować tamte jednostki nimi. No i nie potrzebujemy tak naprawdę żadnej, e, żadnego boosta do szarży. Możemy sobie stać na spokojnie. Choć z drugiej strony, jako że właśnie te nasze jednostki tutaj, um, może nie włóczników, ale na pewno Gwardia Elektorska ma spory bonus do, do damage'a z, z szarży. Więc tak sobie to zróbmy. Dobra, was rozstawmy tutaj. Teraz, nie, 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 przepraszam, ja zawsze mam konnicę pod trójką i to tak, to tak właśnie jakoś wyszło. Dobra. Cyk, moździerz, przestań atakować szybciutko. E, przestań, przestań, przestań zupełnie. Save ammunition. Wiadomo. Dobra, no i teraz tak, Volkmar.
It shall be.
Dajesz? Dajesz czadu, kolego.
At speed.
E, wbijemy się chyba gdzieś tutaj nim. Tu możemy nawet flankę też zrobić. Gwardia Elektorska już pięćdziesiąt dwie jednostki zabiła. E, o, i proszę bardzo, zaraz tutaj zombiaczki za naszymi plecami. To niedobrze, bo jak don't let the zombies by, tak to mówią, nie? Imperium. No ale ja myślę, że będzie tak czy siak, czy srak, będzie dobrze. Dobra, robimy to coś. Zobaczymy sobie, jak lecą obrażenia. Ej, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Nie wiem, ile to jest. Nie umiem w matematykę. Dobra, zaatakujcie tego gościa. Ty nie strzelacie i nasza dwójeczka niech już też przestanie ostrzeliwy wy, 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 wywać. Nie chcemy, żebyście dłużej strzelali. Dobra, wy się tutaj... E, wy możecie sobie postać już na razie. Albo postać, co tam chcecie, róbcie co chcecie. E, nie ma z tym żadnego problemu, nie ma żadnej różnicy, co będziecie robić. sto jeden zabitych, mm, doświadczonko, no nie rośnie za bardzo, bo to jednak są jednostki zombie. E, <laughs> no dobra. <laughs> Tak miałem nadzieję na jakiś lekki zysk, jeśli chodzi o te, o ilości expa, no ale zawsze i tak coś biją na sam koniec bitwy, więc spoko. Dobra, oni się już rozpadają, zaraz tutaj wbijamy. E, no ty generalnie raczej nie musisz się tutaj leczyć, no ale w sumie jak możesz, to czemu nie?
Behold the light of Sigmar.
Dobra, zaatakujmy sobie tutaj flaneczkę, albo nawet na nich, żeby to szybko, szybko rozwalić. Ile mamy obrażeń? dziesięć tysięcy sto.
Robota zrobiona, dobra. Konnica się wycofać, wy się jeszcze, no dobra, bicie się z tymi zombie, bo nie chcą nas dopuścić do nekromanty. E, teraz tak, ten tutaj nekromanta zaczął się lać. Całkiem spory gość. Tak się nie bije włócznią, ty kretynie. Widać, że jest z poligonu ćwiczebnego, a nie z koszar. Tam, gdzie prawdziwi mężczyźni są szkoleni do walki. No i co, co, wstawaj, no. Dobrze. Do walki. Więcej flaków. Zatłuc tego nekromantę.
Mortar!
Psią pompę.
Quickly now!
Dobra. E, wbijamy się w nich. Teraz tak. Wy jesteście tymi, którzy właśnie powinni zabijać te jednostki.
No lingering!
Dzięki wam wygramy bitwę. Gwardia Elektorska dziewięć tysięcy sześćset. Volkmar.
Is my shield!
E, wy się tutaj rzućcie, panowie, z dwóch stron i będzie wszystko. Teraz zwiększymy naszą obronę, atak.
As you say!
Hopla, hopla. Nie ma takiej potrzeby już, jak widać, ale no dobra.
Long as we draw breath, we await your orders!
I jest gitara. Prawie nawet wbili poziom. Jest. No, straty pięćdziesiąt dwa, sześćset sześćdziesiąt sześć, całkiem magiczna liczba. E, półtora tysiąca dla Volkmara doświadczenia. No jeszcze troszeczkę. Ale wbił poziom, dobra, to po prostu się nie zaktualizowało w tym miejscu. E, oczywiście bierzemy hajsy, nie?
Sigmar grant me strength.
Hajsy są nam bardzo, bardzo potrzebne. Dobrze, szansa na ok, sławne regimenty są odblokowane, to doskonale, się przydadzą, jak właśnie będzie nagła potrzeba. Najfajniejsze, że tutaj goście nie mają już skrzydlatego maszkarona.
They will be judged.
Ja bym za tym, żeby właśnie tutaj zabić, albo przynajmniej spróbować zabić, e, tych agentów.
Die!
Najpierw zaczniemy powiedzmy od tego.
Show me the accused.
Sukces, idealnie. E, teraz będę się cofał w tamto miejsce.
My order agrees. Honored to serve.
No i tutaj ze stu dziewięćdziesięciu na trzysta osiemdziesiąt za tysiaczka, jak najbardziej. Em, siedemset czterdzieści złota już na turę.
The righteous hammer of Sigmar.
Volkmar zrobił, co miał zrobić.
This is wise.
O Jezus, z bolasami. E, no i ten wielki krokodyl tutaj siedzi. trzynaście jednostek, Równina nie będzie miała szans. Będziemy musieli tutaj, mm, jak najszybciej postawić te nasze mury. Sudenburg, dobra, zaraz będzie wzmocniony, czyli też już się nie będę o niego obawiał.
What orders?
Ja patrzę w tym momencie, co się da zrobić. Sylwania już minus pięć, więc, y, koniec negocjacji, jeśli chodzi o jakiś tam traktat pokojowy czy pakt nieagresji. Dobra, nic się nie da na ten moment zrobić. W porządku, w porządku. Więzy, które pętają, to wiem, za zwycięstwo. Mhm, to na razie nic. Maldred Van Hal wygląda paskudnie słabo. Jeszcze jakbym ten poziom tutaj ulepszył, jeden i drugi. Co my tu mamy? trzy, trzy, dwa, cztery, trzy, dwa. O jeden, Tak, o jeden oddział szermierzy, więc zawsze coś yy, więcej. Dwóch halabardników, dwóch kuszników i dochodzi nam rycerz, rycerze Imperium, dochodzą dzięki temu. No i dodatkowo oczywiście zapas obrony plus sto, co turę w trakcie oblężenia, szansa na działanie i tak dalej, to tak już mniejsza o to.
Ready.
Dobra, znany przywódca, żarliwość, coś tam, coś tam, niech będzie to. Wtedy chyba muszę jeszcze jeden, tak, jeszcze jeden, na przykład weźmiemy sobie żarliwość, albo nawet uspokajająca obecność. Myślę, że uspokajająca obecność będzie lepiej. Zawsze nam tam jakiś bonusik daje, jeśli będziemy musieli przechodzić przez jakieś nie, nie ten, niedobre pola, czy to spaczenie, czy cokolwiek. Potem bierzemy to, no i idziemy po nagły atak, nie? Troszeczkę to nam jeszcze zajmie niestety.
Chosen of Sigmar.
<clears throat> Lord w garnizonie się nie poruszy, bo nie miał potrzeby takiej, żeby się poruszać, więc w porządku.
Awaiting orders. Is it time?
Teraz nam szansa spadła do zera. Musimy sobie dwie tury poczekać, tak jest.
Yes, blessed is this action.
Dobra. Uuu. O! Mm, hmm, jeszcze Antoch, no wspaniale. <clears throat> Co tu zrobić, co tu zrobić? Zostać i tak chodzić, dobra. No ale dobra, w nosie, no zaczynamy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A, nie kupiłem wieży, no wspaniale. To teraz sobie poczekamy dziewięćdziesiąt sekund. Mogłem nawet tutaj ją postawić. Tak byłoby lepiej. No ale dobra, nieważne. Nawet nie jest tak źle, mamy sto dwanaście już, sto dwadzieścia i tak dalej. To się będzie tam powolutku cały czas zwiększać.
Missiles at the ready! Form a ring of steel!
Generalnie wszystkie jednostki tryb strażniczy.
Halberdiers!
No i zobaczymy, co te wargeisty wymyślą. Eee, ustawmy sobie tutaj kuszników na ten moment.
Crossbowmen!
No bo mamy i wargeisty, i, i nietoperki, nie? To jest mega niesympatyczne.
For France!
Nie, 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 to że wargeisty.
Spearmen!
Już na nich lecą. Już widać, że chcą. Tutaj specjalne taktyczne ominięcie takiego czegoś tam.
No lingering!
Monumentu. Dobra. I atakujemy wargeisty szybciutko.
Prepare for combat!
Wy do nich strzelajcie.
Go, Morath!
O Jezu, ta jednostka kuszników jest zjeżdżana.
Fight!
Ale yy, nietoperze giną, wargajsy też bardzo ładnie giną od tych kuszników, tak mi się wydaje, od włóczników, przepraszam. pięćset trzydzieści dwa. Jest dobrze, jest dobrze. E, dobra, tutaj idzie oddział, spokojnie. Ci już tutaj mordują doskonale.
Weapons at the ready! For Heldenhammer!
Jeden, dwóch i tak dalej, ale tu chodzi o obrażenia, nie o ilość zabitych.
We are Sigmar's heirs!
Co tu idzie? Grobowa straż i zombie.
Spearmen!
Zmęczcie te grobo... Nie, grobowa straż, no to lepiej będzie jednak walczyć naszymi jednostkami um, p, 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 halabardników w tamtym miejscu.
By Ulric's wrath! Our weapons are yours! For Heldenhammer!
No i tak teraz tutaj...
Swordsmen!
E, dobra, ci idą tędy, tutaj jeszcze grobowa straż i szkielety idą w tę stronę, no nie fajnie.
Spearmen!
Crossbowmen!
Ci szermierze też tutaj długo nie wytrzymają, to już jestem tego pewny. Nie wiem, czy barykadę, czy przeszkodę, siedem i pół tysiąca. Dajmy sobie tutaj monument. Ta pułapka, tylko atak w zwarciu i tak dalej. Obniża, to jest słabo. Eee, dajmy sobie to.
Spearmen!
Kusznicy, nie wiem, zaprzestali strzelania w te wargajsty, czy po prostu oni strzelają tam, bo inaczej nie mogą.
Take the ground! Charge!
Dobra, wycofać was troszeczkę tutaj. No i tutaj się trzeba już jednostką jakąś ewakuować.
By Ulric's wrath!
Eee, nie mogę pomóc tym gościom. Muszę być tu.
To battle! My Sigmar's will!
Dobra, halabardników tracimy, ale jest jeszcze oddział włóczników, więc spokojnie. E, szkielety, szkielety, szkielety. Tych czarnych rycerzy, jakbyście dali radę, to byłoby mega sympatycznie.
The Empire endures! Swordsmen!
A, spokojnie, dobra, nie, ej, okej, koledzy, <laughs> wracać tutaj.
Spearmen!
Mamy tam jeszcze jeden oddział, zapomniałem o nich.
For Heldenhammer!
Zupełnie zapomniałem. pięćset szesnaście. Nie przejmują tego, a przejmują, okej, dobra, to niech sobie przejmują. I tak nie mamy szans, bo już za chwilę przyjdą posiłki. To będzie koniec. Dajmy sobie tutaj gdzieś wieżę. <clears throat> Tutaj na pewno moglibyśmy dać wieżę, jak już tylko nam się punkty uzbierają.
Crossbows ready, General!
Tutaj wygląda bardzo dobrze. Tutaj jestem pewny, że się nie przebiją i być może nawet damy radę dosłać jednostki w to miejsce.
Take position!
Spróbujmy sobie tutaj, nie mamy na razie żadnych punktów dodatkowych, więc słabo.
Swordsman!
Was tutaj. No ale niestety ta tutaj główna armia Manfreda już się przedziera. Wieża będzie sobie troszeczkę strzelać. Zawsze coś.
Sigmar!
Idą już posiłki.
Preserve us! We are Sigmar's heirs!
Sigmarze, ocal nas! Prosimy! Dobra. Dobrze by było zdążyć z tą wieżą. No dawaj, dawaj, dobra.
By Ulric's wrath!
Um, tu już chyba mogę wycofać tych kuszników.
Formation!
I niech oni sobie staną gdzieś tu. I niech naparzają. Tutaj wieża za półtorej minuty powstanie.
Spearmen!
Nie, nie, nie. Wyjdźcie tak. O, o, w ten sposób, żeby tutaj wszystko ominąć. Tak jest. Hop, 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 hop. Bo to jest grobowa straż niestety, dlatego sobie tak dobrze radzą.
We serve the Emperor!
Dobra, no i szarża od tylca. Musi pomóc jakoś.
For Heldenhammer!
Inaczej tego nie widzę.
Swordsman!
Tutaj wygrywamy, ale biegną już nasi mm, nieprzyjacioły.
We are ready!
Próbujemy zadać tyle strat, ile się da.
For Heldenhammer!
Tutaj ci kusznicy będą fajnie działać. Takie sklastrowane jednostki.
No lingering!
E, dobra. Halabardnicy, halabardnicy niestety już chcą uciekać, czy, czy nie wiem co.
Our weapons are yours!
Barykada nie, jak już to, to by się przydało. Ale to chyba też się troszeczkę buduje. Jednostka została wycięta w pień. Gdzie? A, tutaj, halabardnicy, dobra.
The Empire endures!
Znaczy nie dobra, ale no trudno. dziewięćdziesiąt pięć zabitych.
The Empire endures!
E, dobra, monument w takim razie, trzydzieści sekund.
Spearmen!
To powinno mocno pomóc naszym jednostkom. O, szkoda, że wilczki się tutaj dostały.
Taking aim! Prepare for combat! Swordsmen!
Halabardnicy walczą dzielnie, ale nie dadzą rady, wiadomo.
Missiles at the ready!
E, wy macie tryb strażniczy i obronny, to sobie próbujcie tam strzelać do tych jednostek. Miejcie w nosie tego Manfreda.
For Heldenhammer!
Dobra, wy strzelacie, to wy jeszcze tam biegnijcie zabić.
Ready to fire!
No i tyle, no i czekamy. Tutaj już nic więcej się nie da zrobić.
Ready for war!
Jest monument, dodatkowa obrona w zwarciu, całkiem dobrze. Tutaj daje pięćdziesiąt pięć, normalna jednostka ma czterdzieści osiem.
By Ulric's wrath!
Też ma podniesiony z jakiejś racji. Normalnie ma czterdzieści dwa, ten masz pięćdziesiąt pięć. Więc naprawdę dobrze będzie się bronił. Ataku w zwarciu ma tylko dwadzieścia, no ale co zrobić?
We are Sigmar's heirs!
Cóż zrobić? Dobra, przyspieszmy to, bo to nie ma sensu za bardzo. Ci szkielety wojownicy. Tutaj nasi szermierze się, kurczę, całkiem ładnie tutaj bronią. sto jednostek, sto jednostek zabitych, sto pięć, sto sześć. Niestety Manfred to już tutaj będzie robił nam bebę i to bardzo. Wszystko jest praktycznie przejęte, utracono, podwójny został zniszczony, twoi wojownicy się zbierają, fajnie. I koniec. No więc tak, dobra, okej. A niestety wargajscy się zregenerowały, no ale nie mają, też jednak jednostka czarnych rycerzy wróciła. Z dwóch siedemset, tysiąc siedemset, no to jest tysiąc osiemset, wiadomo, ale to też nie jest dwa siedemset. Około tysiąca zostało zabitych, czyli tak mniej więcej jeden do jednego, nawet trochę na naszą korzyść. Um, <laughs> Dobra, zobaczmy. Zasadzka, no właśnie, była zasadzka, tak myślałem, że tutaj coś nie gram. Um, dobrze, że Volkmara po prostu nie zaatakowali, to, to się liczy. To jest bardzo miłe z ich strony. Ty masz jeszcze jedną turę, jeszcze jedną turę zmęczenia. Nie masz szans go tutaj zabić. Ale to już jest mniej ważne. Nie, nie dołączaj na razie. My sobie tutaj normalny tryb, wejdźmy.
Sigmar has shown us the path.
I Tanwendri, nie? Te bolasy, cholerne bolasy. Mm, trochę tych z, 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 z trąbkami jest. No tak, generalnie Tanwendri przyszedł z zachodu. Nie dało nic, plucie za ramię i rzucanie solą przez lewe ramię i obrót trzy razy wokół własnej osi. E, zobaczmy sobie, oni nie mają problemu z obozem Oreona, ale idą ewidentnie w tamtą stronę. To mi się podoba.
E, dużo armii mają te jednostki wampirów. No, fakt, że są zombie, nie? No, <laughs> trzynaście kosztu utrzymania, to, to jest tyle co nic. E, I na tym tutaj bazują. <clears throat>
Praise be to Sigmar.
Panie Olden. Bardzo szkoda tego Antocha. Bardzo szkoda. Sudenburg musiałby być mocniej rozwinięty, no ale tutaj czekamy teraz te cztery tysiące na tą... <clears throat> Na to, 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 to. Dobra, moi drodzy, to jest koniec odcinka. Mija nam ta trzydziesta ósma minuta, przynajmniej pełnego nagrania. Ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie o lajkach, komentarzach, subskrypcji. Możecie rozważyć również opcję zostania wspierającym kanału, żeby mi troszeczkę tam finansowo pomóc. Także dzięki wielkie, do zobaczenia i trzymajcie się. Cześć.